Za jakieś 300, 400 lat zmieni się, moja paniusiu, świat. Córeczki wydasz, paniusiu, za mąż, dziadki się będą chować na grzędzie. Potem tym dziadkom dziadek przybędzie i wszystkie dziadki wzorem mamusi tyć będą z wiekiem, proszę paniusi. Za jakieś 300, 400 lat zmieni się, moja paniusiu, świat. Pomrze z przeciwka znajomy sędzia, niechajże ziemia lekka mu będzie. Pomrze szanowna pani sąsiadka i dziadek pani życzliwa matka. I pomrze dziadek pani mamusia, na chłopski rozum sama paniusi. Za jakieś 300, 400 lat zmieni się, moja paniusiu, świat. Mówią, że całkiem inne idiotki na inny temat wymyślą plotki i inni durnie, cała w tym rzecz, na inny temat wymyślą precz i krzyczeć będą musi na Rusi, a tu jak to chce, proszę paniusi. Ale za jakieś 700 lat myślę, że zginie, paniusiu, świat. My tutaj sobie gadu i gadu, a on nam klaknie, zniknie bez śladu, zniknie bez wieści, jakbyśmy śnili. I czy bym to mogła dożyć tej chwili? Ale tak myślę czasami sobie, że pewno będę już wtedy w grobie, bo każdy pomrzeć niestety musi, jak mąż nieboszczyk mawiał paniusi.